Hej guys, z tej strony McRobon Stewka i wydaje mi się, że teraz powinno być wszystko ok. To jest kolejny odcinek Fortnite O G A S M R Remix u mnie i kolejna próba nagrywania. Wszystko dla was, kochani, bo ja chcę, żeby naprawdę ten mikrofon dobrze był słychać na A S M R. No i żebyście się relaksowali, wiecie. Ja chcę, żeby była profeska, żeby było elegancko. Także miejmy nadzieję, że będzie ok. No dużo się musiałem bawić w ustawieniach i jakichś driverach, czyli sterownikach, ale girl, to jest temat na kawę. Pograłem sobie Vegetą dzisiaj, to będzie motyw główny. Ja chcę, czy ja nie mam czasem już zestawu z nim, taki, że jest Dragon Ball właśnie i wszystko. A gdzie są moje zestawy jakby? Mm, a gdzie są takie jakby już moje rzeczy? Zobacz warianty. <gasps> Nie ma ani jednego. What? Czyli się wyzerowały wszystkie? Oh my god. Wychodzę. Wkurza mnie, że te aplikacje, wszystkie bzdety, one na przykład same ustawiają. Nie mówię teraz o Fortnite, mówię o mikrofonie, że one same włączają wyciszanie na przykład szumów bez pytania mnie, czy ja chcę. I owszem, ja za chwilę włączę dźwięki Fortnite'a, ale na razie jeszcze testuję. Odsłuchuję co chwilę, czy jest ok. I owszem, fajne to są. Gdzie jest smok? A nie, coś z Dragon Balla ja mam tutaj, nie, chyba nie. W takich sytuacjach, jak nie mam ulubionego na przykład kilofu, to ja biorę po prostu, żeby losowy z ulubionych, to jest moja ulubiona opcja. Gdzie jest taki zielony smok, słuchajcie? No bo mam tego smoka, no ale to nie jest Shenron, on nie, nie ma nic z Dragon Ball wspólnego. No normalnie go nie widzę. Shenron, where are you, daddy? O, jest. I teraz pytanie, czy wolę... O, właśnie włączę dźwięk. Czy wolę Shenrona do Vegety, czy Nimbusa? A bo Dragon Ball... Widzę, że jeszcze to mam, zapomniałem, że mam to. To pasuje najbardziej do Vegety. Tylko że jak ja to kupowałem, to ja myślałem, że on wchodzi do środka jak w anime. A on nie wchodzi do środka. I to zapiszemy jako drugi, tak. Fajnie, że dali dwieście zamiast sto. Okej, gramy. Już się doczekaliście. Vegeta jest zarąbisty, uwielbiam go, moja ulubiona postać. Goku też jest fajny, wiadomo. Ale Goku jest taki, wiecie, on jest taki prosty i naiwny, a, a Vegeta jest taki bardziej skomplikowany i dlatego go bardziej lubię. Ale Goku oczywiście, wiadomo, też jest M V P. Te jego włosy ogromne. Czekaj, czy ja zmienię formę? Aha, zmieniłem formę. To ja chcę wrócić.
Dobra. Mam dziesiąty level, bo expiłem e, off, e, A F K w Lego. Ja chcę do lasu, bo chcę dźwięki lasu. Także... O nie, chciałem czarne włosy. Jakieś zadania fajne. Bosom? Okej. Okay. Widzicie, jaka beka? To jest Dragon Ball. A znacie francuski Dragon Ball? Jak wy jesteście za młodzi, pewnie większość z was, ale yy, jak ja byłem właśnie młodszy i leciał Dragon Ball w telewizji polskiej, w sensie na R T L. Taki mieliśmy kanał w Polsce chyba, albo R T L zamiast T V N siedem, coś w tym stylu. Albo, no nie wiem, i leciała francuska wersja Dragon Ball Z. I była taka piosenka Dragon Ball Z, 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 T, ten, T, ten, ten. I oni ogólnie, i my oglądaliśmy dubbing francuski. A że ja byłem za młody, ktoś tu jest, żeby dźwięki, dźwięki, żeby języki rozróżniać. Ja byłem za młody, żeby języki rozróżniać. Nawet nie wiedziałem, że to nie jest japoński, myślałem, że to jest japoński. I jak już byłem starszy i bardziej ogarniałem bazę, to byłem w szoku, że Goku po japońsku, czyli w swoim prawdziwym języku, ma inny głos, jak i inne wszystkie postacie. Bo myślałem, że francuski to jest oryginalny. E, coś chciałem powiedzieć jeszcze. A, w ogóle jak oni weszli do Fortnite'a, właśnie Goku i Vegeta, to Kamehameha normalnie było jako broń, tak jak tu mam broń, to normalnie było Kamehameha i można było robić Kamehameha a na, podczas gry to było zajebiste. Pewnie jeszcze kiedyś wróci przy jakimś evencie. Ja dzisiaj chciałem do lasu, bo chcę, żebyśmy sobie posłuchali dźwięków lasu. Może najpierw nie, bo może będzie mniejsza. Kurde, ja zapomniałem, że teraz jak już zaczniesz pić i nie, nie chcesz pić, to wtedy on nie zostawia tego, tylko wyrzuca. Spaliłem. To jest bot. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
O nie. Czemu to jest tyle ludzi? To jest bot? Ale mnie przestraszyła! Bo tak szybko podbiegła. W ogóle jak lubicie gry, to ja mam kanał z grami, na którym gram, ale mało gram, bo nikt nie ogląda tego kanału, dlatego nie chcę, nie chcę nagrywać, ale mam plany, żeby nagrywać. I jak wejdziecie na ten kanał, to ja mam, trochę na dół dacie, to ja mam wszystkie swoje kanały tam w takim jednym pasku i co możecie wejść na kanał Gaming. I tam mam niektóre gry. Fortnite też chyba się znalazł. Ale ja nie chcę, jakby wiecie, się ograniczać do Fortnite'a. Gdzie są te skrzynie? Lol. One są w tym dachu. Dobra, mam to gdzieś. Tylko mi wkurza ten dźwięk. Idziemy sobie lasów posłuchać. Yy, pójdźmy. No dobra, to w sumie już słychać, tylko ja chcę jakiś ładny kadr. Posłuchajmy sobie lasów w Fortnite, uwaga. A S M R. Relax. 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 Robimy sobie spacer po lesie Fortnite. Relax. Przyjemnie. Zajebiste te dźwięki są. Można się zrelaksować elegancko. Chyba jakaś noc się zbliża czy coś. Idziemy sobie zjeść grzybki. Idziemy na grzyby.
Vegetą w Fortnite. To jest dopiero mindfuck. Wiecie co, ja ich nie będę jeść, bo one są za głośne. Tam jest rift. Uwielbiam rifty w Fortnite. Ale super dźwięki. Kolejny rift. Ale chillerka, co? Tak to można. Ej, ciemno się robi bez kitu. Dobra. Pozbieramy sobie skrzynię. Ja chcę mieć osłonę. A nie mam osłony. Sorry. W ogóle zakaz spływania, lol. Zginiesz. Tru, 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 tru. Czekaj, czy to był bot? To jest zejście chyba takie do piwnicy czy coś. Czy nie? See? Ja to pamiętam chyba. O, pamiętam to, uwielbiałem to. Dźwięki picia. Ja tak się czuję, jak jest lato, jest bardzo gorąco i wypiję zimną puszkę Pepsi. O, to jest najlepsze uczucie ever. Ja wolę kolę na co dzień. Dajcie znać, co wy wolicie. Ale akurat w lato, jak jest gorąco i jesteś w jakimś sklepie i jest tak ci gorąco, jesteś głodny, zmęczony i kupisz taką zimną puszkę Pepsi i ona jest taka mokra aż i wypijesz, to jest po prostu miód. Uwielbiam. Ale zobacz, jak jest ładnie, wow. Ale ładnie. Wow, jak jest światło.
Będzie może jakiś wschód. Może będzie jakiś ładny wschód. Ja pamiętam o tym rifcie jakby co cały czas z tyłu, ale chcę zobaczyć, czy to będzie jakieś ładne ujęcie na słońce. To jest wschód czy zachód? Chyba wschód, bo przed chwilą było ciemno, nie? O, jak ładnie. To jest taki vibe tych starych sezonów właśnie. Że jest tak dużo... O Boże, to są helikoptery! Yy, że tak właśnie dużo jest pola, dużo zieleni, takiego, że nic nie ma, takich otwartych przestrzeni. Bo w tych dalszych chapterach i sezonach to jest mało takich miejsc na mapie, że nic nie ma. O Boże. Dobra, idziemy do rifta. Jak już mówiłem, ja uwielbiam rifty. I też lubię, jak jest ten taki przenośny rift. O, jakie ładne słońce. Słuchajcie, gdzie idziemy? Pójdźmy sobie gdzieś tu. Uwaga, czy on zniknął? Nie. Uwaga, trzy, cztery. O, posłuchajmy sobie dźwięków rifta. To jest kolejny A S M R, dźwięki rifta. Uwaga. Bardziej się nie otworzy? Ale jakie efekty graficzne, ty. Wow. Ale jazda. Ale beczka. Dobra, wchodzimy do niego. Trzy, cztery, jalo! Jej. Dobra, zobaczmy sobie na mapę. Dobra, tam coś się dzieje. No to chodźcie. Tu jest aż za pusto na tej mapie, zobaczcie, tutaj nic nie ma. Tam był ten helikopter, to ja nie chcę do helikoptera na pewno. A gdzie jest koło w ogóle? Okej, jesteśmy w kole cały czas. Myślałem, że to był dźwięk bazuki, że ktoś w nas bazuką strzela.
Pamiętam to miejsce chyba. No, a i tutaj później był taki sezon z Kevinem, że Kevin wrócił na mapę, to on właśnie gdzieś tutaj był, na tej mapie. Tam miał swój krater. O Boże. Sorry, jakiś alarm mi się włączył, głupi. Ciekawe, jak długo nie było yy, obrazu. To jest właśnie to, jak nie masz kamery do komputera, bo nie masz kasy na kamerę i musisz używać telefonu jako kamery, lol. Din, di, din, di, din. Di, du, du. I know where to go. Dobra, pamiętam ten budynek. Ja tu bardzo często lądowałem, no bo tu jest bardzo dużo skrzyni, bo jest dużo pięter. Weźmy sobie tę pompę. Bomba. dziesięć osób już? Oh my god. Ktoś tu jest. A, już pamiętam, że właśnie tu jest taka plaża śmieszna, cringe'owa. Taka dziwna, o właśnie, no pamiętam to. Dobra, tu wezmę pompę. W razie gdyby ktoś mnie znienacka zaatakował. Ja lubię te bomby, granaty widzę stare są. Lubię te bomby przylepne, ale one za długo czasu chcą, że zanim wybuchną, już ktoś dawno ucieknie. No chyba, że oczywiście przylepicie na osobę, ale no to jest trudna sprawa. Trudne sprawy. No i gdzie te krzynie? Nudy. Ten loadout to właśnie chyba jest akurat lepszy w nowych sezonach. A loadout to znaczy w dostępne wyposażenie, które możemy mieć. Ale ładne kolorki. Ale ładnie. Ale jasne. O, jakie ładne kolorki. Popatrzmy sobie.
Ale kolory, takich kolory nam, kolorów nam teraz trzeba, bo jest u nas... O, palmy, ja kocham palmy, to jest wszystko, co ja kocham. Słońce, palmy, plaża i woda. Ładna, do kąpania. Tego nam trzeba, bo my mamy teraz kurna listopad. Jest tak brzydko i depresyjnie, że po prostu twoja stara. O, a tak to można. Idę tam. Boże, ja myślałem, że umrę. O, ja jak ładnie. A na pewno to tak kiedyś nie wyglądało. Na pewno podkręcili kolory. Plus ja mam teraz H D R na tym telewizorze. Boże. No i PlayStation pięć też jednak jest różnica, jak grałem na PlayStation cztery. Boże, ja zaraz muszę tam iść. Walczyć o koronę. O, teraz sobie chodzimy po plaży. Mamy lato teraz. O, zobaczcie, jest cztery, cztery, cztery po prawej u góry. Tam przy znaczniku. Zobacz, jaki klimacik, sobie chodzimy po plaży. Vegetą. Gramy w piłkę plażową. Tak to ja mogę. O, jak ładnie. O, proszę. Zarąbiście. No nic, trzeba ci to robić. Było super. Ciekawe, gdzie są ci pozostali gracze? A, to małe koło już jest, takie małe, małe. Tutaj nie ma się gdzie chować nawet za bardzo. O Jezu, pamiętam ten przystanek tutaj. O nie, trzy osoby. O, krzaczki. Dawaj, dawaj. A gdzie? A tam, oni pewnie są tutaj, obstawiam w tym. Tam jest dużo budynków. Dobra, dawaj, dawaj. I nagle tu mi wyskoczy, to zawsze mój stres, że ktoś wyskoczy z tego. Oleją się, dawaj. Dawaj, Vegeta. To był błąd. Uff, chyba mnie nie widział. Nie widział mnie. O my, o Jezu, oni tu są. Dobra, dawaj. Muszę się bardzo skupić. Bardzo skupić. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Mamy to! Ej, ja muszę częściej te odcinki... A Jezu, ja się jestem zestresowany. Ja muszę częściej te odcinki nagrywać, bo wygrywam. O, widzę, już kamera moja nie ogarnia, za dużo się działo na ekranie. Tym pozytywnym akcentem zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i że było A S M R. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało i like, a to jest to samo, i komentarz. I suba zostawcie, sub. Na razie.